Przygotowując się do realizacji dziewiątej edycji badania Dzieci w sieci Multiscreen, postanowiliśmy ponownie wykorzystać techniki jakościowe, by oddając głos dzieciom uaktualnić naszą wiedzę o tym, jak spędzają czas wolny, jakie media konsumują, jakie lubią marki oraz jakie cenią prezenty. Ponadto po raz pierwszy podjęliśmy temat parków rozrywki, które w Polsce dynamicznie się rozwijają i już na dobre zadomowiły się w świecie najmłodszych Polaków. Naszych respondentów podzieliliśmy na młodsze dzieci w wieku siedem dziewięć lat i starsze w wieku dziesięć dwanaście lat.
Ja lubię czasem albo em, pójść z siostrą na dwór pograć w piłkę albo pooglądać.
Ja też. Ja jeszcze lubię oglądać ogólnie bajki, tak po prostu jakieś, no... Po prostu jakieś bajki na Netflixie albo na Disneyu.
Ja no, y, ostatnio często y, oglądam Akademię Pana Kleksa na Netflixie, bo mi się podoba.
Co jeszcze oglądacie?
YouTube'a. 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 YouTube'a.
YouTube Kids, YouTube, YouTube normalny.
Kto lubi gry mobilne na telefonie?
W grach najbardziej lubię to, że ym, mogę coś osiągnąć, że dążę do celu.
Kto z Was był w parku rozrywki kiedyś i też ręka w górę?
Ja byłem w Suntago osiem razy.
Ja byłam y, dwa razy w Energylandii i właśnie też w tym roku byłam.
Dobra, kto lubi chodzić do kina?
Skąd dowiadujecie się o nowych filmach w kinie?
No bo są reklamy.
Bo po prostu
Pokazują na reklamach różnych.
Reklamy.
Na co wydajecie własne pieniądze?
Fałdolce i gemy do Brawl Stars.
Lego albo no Lego, no.
Różne zabawki, ubrania.